Siemanko, witam na kanale Gołąb Recykling. A witam się z wami chaotycznym bałaganem. Trochę w stylu Waldka z WD Warsztat. Chaos jak na tytuł projektu przystało. A w dzisiejszym 20. już odcinku klasyczne, można powiedzieć, przygody z porządkami w metalach kolorowych, sortowanie miedzi na frakcje, bo ostatnio pakowałem wszystko do jednego wiadra, aktualizacja stanu metali kolorowych, aktualizacja skarbonki projektu, a także, co się nie zdarza często na tym kanale, paczka do mnie i pierwsze kroki do stworzenia paczki ode mnie. Na pierwszy ogień poszło odsortowanie ładniejszej miedzi od miksa. Myślę, że miks w tym tygodniu wyjedzie do Metaleo. A teraz pora na porządki na stole. A jak już udało się zrobić trochę miejsca, to pokażę Wam strzał ostatni. Kuzynki sąsiad robił porządek w garażu i większość z tych sprzętów, które zbierał na części, czy tam teoretycznie do naprawy, ostatecznie trafiły do mnie na odzysk. To zostawiam kompletnie osobno. Będę chciał zrobić z tego serię filmów, ile się uda ostatecznie zarobić na tych trzech torbach elektronarzędzi. A teraz co nieco z 30 tygodnia. 930 gramów miedzi mix. Miedź błyszcząca 384 gramy. Odlew aluminiowy prawie kilogram. I miks aluminium 672 gramy. Wynik wpisany. Aluminium, które do tej pory zebrałem, trafi docelowo do skarbonki projektu Chaos. Ale zanim segregacja i pakowanie aluminium, to najpierw paczka. Niespodziankowa paczka zwrotna od Gałgana.
A teraz podsumowując zawartość. Mała porcja witaminy CU na odzysk. Kabelki lubię, więc pewnie do jutra nie zostanie z tego nic. Mam i ja prasowankę z gałganem. I też sobie zrobię koszulkę. Tabletki na zmęczone nogi. To się przyda na bank. A co w tej skrzyni skarbów, zapytacie? Wieśniaczka we własnej osobie i wlepka z kanału Gałgan. Zawiniątko zawierało jakiś przełącznik na odzysk srebra. Akurat pasuje, bo te fanty zbieram na maraton srebrnego odzysku. A co tu w tym ciężkim pudełeczku jest? Raczej to nie będą tabletki. Jakiś transformator na odzysk miedzi. A dodatkowo odnośnie maratonu z odzyskiem srebra sporo drobnicy. Materiał do przesortowania, przepalenia, ewentualnie wybicia gdzieś tam, gdzie się da.
A nawet wśród tej drobnicy trafił się jeden tranzystor UFO, który się przyda w dalszej części filmu. A jak już się karton zwolnił, to czemu by go nie zapełnić z powrotem? Odlew aluminiowy, karton do pełna, razem 4,6 kg. Jakby liczyć po 5 zł, 23,20. Druga paka aluminium mix 2,6 kg. Do tego dorzucić jeszcze aluminium mix 1,45 kg. A po rozliczeniu w Metaleo wartość tych paczek dodaję do skarbonki projektu w obligacjach Skarbu Państwa. Ale paczki ode mnie to nie tylko Metaleo. Słowo komentarza odnośnie starych płytek, takich jak ta. Elektropaka za takie daje 4,50 za kilogram, traktując na równi z płytkami na przykład z zasilaczy, w których nic nie ma. A takie stare płytki to naprawdę jest kopalnia różnych metali szlachetnych, o czym możecie się dowiedzieć na przykład na kanale Cztery Strony Złomu, gdzie te płytki ode mnie będą w przyszłości zmierzały. Jak już tę paczkę poskładam, to otwarcie zapewne będzie u Roberta na kanale. Porządek na stole, można powiedzieć, na taką no dobrą trójeczkę. No to czas na gałganowe kabelki. Z teleportacją do wyniku, rzecz jasna. A oto i wynik. Parę gramów miedzi, parę gramów mosiądzu. Odnośnie reszty kabli, w czwartek planuję zrobić rano testowy live. O ile oczywiście nic losowego nie wyskoczy. Obawiam się, że 10 kg na jeden live to będzie trochę za dużo i to zajmie ze 2-3 live'y. Pozdrawiam Gałgana, sponsora odcinka. Na tę chwilę to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Piąteczka.